Przyjechałyśmy z Miąsego, z takiej miejscowości Miąse. Jesteśmy kołem gospodyń, powtarzam jeszcze raz, Miąsego. Przy tym kole gospodyń utworzył się zespół, który trwa 26 lat. I między nimi śpiewamy, tańczymy, robimy degustacje, wyjeżdżamy na różne wycieczki, prowadzimy wypożyczalnię nakryć stołowych. A między nimi robimy piękne, różnego rodzaju wieńce. Tak jak w tej chwili ten wieniec, który zrobiłyśmy. Ten wieniec robiłyśmy ponad 2 tygodnie. Przeważnie robi się nocą. Są pomysły, jest czas, ponieważ my, kobiety, prowadzimy gospodarstwo domowe. Nie możemy w dzień, tylko nocą. I ten wieniec w tej chwili jest zrobiony z tych zbóż naszych, kasze, zboża są, które my siejemy.
Chodziłam po polu, no zbierałam to zboże, takie najładniejsze, dopóki jeszcze było zielone, to takie bielsze jest, bo jakbyśmy teraz zebrali, to by było ciemne. A żeśmy wcześniej zbierali, no znaczy nie zbierałam. Zaniosłam to koleżanki, no koleżanka robiła, no jedna, druga znów pomagała, tak jedna drugiej pomagała.
No dziśmy zajęły trzecie miejsce, jesteśmy po raz drugi na dożynkach, po raz pierwszy wysiliśmy stryjka i zajęłyśmy pierwsze miejsce. A dziś zajęłyśmy trzecie miejsce.
Wieniec, proszę pana, tworzy się w głowie w tym czasie, kiedy zaczynają się dożynki. To ja mówię, w nocy się śni, jaki mamy wieniec zrobić.
Aha, no to dobrze.
Nocą.
To my w takim razie życzymy, że tak powiem, sukcesu, powodzenia i mamy nadzieję, że za rok będzie pierwsze miejsce.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Rokuśmy miały.